Sol?
Masz moje pierdolone cygaro?
Cygaro?
Mówiłem wam, skurwysyny. Cygaro. Dobrze zmrożona flaszka i dwie dziewczyny do towarzystwa. To albo możecie pocałować mnie w dupę.
Spokojnie, Sol. Jestem z Panam.
Panam? Panam odeszła.
Nie całkiem. Zabieramy cię stąd.
A, jesteś tym najemnikiem.
Mocno cię obili. Chyba będziesz tego potrzebować.
O! O!
No i?
Ta.
Da radę?
Teraz możemy iść w tany.
Nie jest źle. Chcę cygar i dziewczyn.
Brzmi jak Sol. A teraz wynoście się stamtąd.
Tutaj zrobił się burdel. Zaraz może być jeszcze większy.
Wiem. Musicie się wydostać z budynku, jadę po was. Uwaga! Nadciąga kawaleria! Główna brama, bądźcie gotowi!
Żałujecie?
Szybko! Skakujcie na tył!
Popełniasz błąd, Panam! Znowu!
Co? Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację. Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
A zatrze krew.
Co?
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie!
Kurwa!
Zaszedł mnie!
Musimy ich zgubić. Świetny pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
Przygotuj się! Aldecardos! Aldecardos!
Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało!
Czy jesteś zadowolony z automatyczny strzał?
Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam!
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
Wóz mocno oberwał! Dłużej tak nie pociągnę! Ha!
Stoisz powoli!
Elegancko!
Czekaj, kurwa!
Okej, mamy ich z głowy!
Haha, świetnie poszło, dziewczyno. Lepiej bym tego nie zrobił.
Dzięki. Widzicie te zabudowania? Tam przeczekamy.
Pamiętam to miejsce. Powinno być bezpieczne. Przynajmniej na razie. Szybko! Do środka! Okej. Muszę złapać oddech. W ostatniej chwili.
Ta. Dobrze, że skończyło się na piachu w zębach.
Chyba będziemy musieli tu zostać na noc. Przydałoby się zasilanie. Wi, możesz poszukać? Ja rozejrzę się tutaj. Ingalsowie zostawili tu sporo grat. Śpieszyli się.
Dali dobrą ofertę od
Gdzie? Odsprzedać ziemię albo... A koparki i buldożery nigdy nie przyjechały. Tak się kończy współpraca z kurwami.
Nie wnerwiaj mnie. Nie teraz.
Hej, zadziałało! Mamy światło!
Cholera. Zimno się robi.
Próbowałam odpalić grzejnik, ale nic z tego. Przyjrzysz się temu? Może tobie się uda. Wiesz co? Sprawdź bezpiecznik na zewnątrz. Może się luzować przy iskrze. Jeśli tak, wbij go na chama, a ja odpalę ten.
Widzisz? Z datą przydatności sprzed ostatniej wojny, ale może się nie zatrujemy. Mamy dziś dużo szczęścia.
Ta, szczęście. To dobre słowo.
Oha. Szykuje się dłuższe kazanie.
Nie będzie kazania. Ale powinniśmy porozmawiać. To gówno z rejwsami. Nie powinno się było wydarzyć. Chcieli znać nasze trasy, miejscówki, punkty przeładunkowe, wszystko. Gdyby tylko wiedzieli, w jakim jesteśmy stanie. Jeden czy dwa podjazdy i byłoby po nas. A gdybyście nie wpadli do nich z niespodziewaną wizytą, byłoby po mnie.
Widzisz? Zaciska szczękę i marszczy brwi, to jego sposób na powiedzenie dzięki.
Mieliśmy parę spięć.
Kilka, jak to w rodzinie.
Nie warto ich rozpamiętywać.
Też tak myślę.
Jeśli chcesz wrócić, wszyscy przywitają cię z szeroko otwartymi ramionami. Ale coś musi się zmienić. Nie możesz zawsze wyskakiwać przed szereg.
No i się zaczyna.
Wiesz, co się zaczyna? Grubszy rozpierdol. Być może wojna. Sami z Rafenami sobie nie poradzimy.
Więc chcesz nas sprzedać biotechnice. Vi, powiedz mu, że to gówniany pomysł.
Nie wkurzaj się, ale myślę, że Saul może mieć rację.
Dlaczego?
Wiesz, jak to działa w Night City? Każdy walczy o swój kawałek ulicy. Kiedy wyskakują na ciebie boosterzy, szukasz pomocy silniejszych kumpli.
Mówisz o gangach.
Zasada jest ta sama. Powinnaś chociaż to wziąć pod uwagę.
Słyszałaś, Panam? Tak brzmi głos rozsądku.
Pieprzony wiatr. Tylko to słyszę.
Wiesz co, mała? Będziemy jeszcze mieć sporo czasu, żeby skoczyć sobie do gardeł.
Mam taką nadzieję.
Ale teraz <clears throat> chyba muszę się walnąć w kimę.
Pomóc ci?
Pieprz się, Panam. Wiecie, jak nazywają takie burze w północnej Afryce? Habub. Kurewsko dobra nazwa.
Co to było?
Habub?
Ta. Habub? Ugh. <coughs> Oktany to to ma. <clears throat> Zabawne. <laughs>
Co?
Bardzo rzadko sypiam pod dachem, a to już drugi raz z tobą. <laughs> Kiedy jesteś w trasie tak długo, że dupa zaczyna ci wrastać w fotel, zapominasz, jak to jest mieć sufit nad głową.
I co, tak jest lepiej?
Nie, po prostu inaczej. Właściwie tutaj jest prawie jak w porządnym hotelu. Mamy kominek, alkohol. Brakuje tylko jakiegoś znudzonego gościa z recepcji.
Czy jest pani zadowolona z obsługi?
Lepszej mieć nie mogłam.
Bez butów byłoby pani wygodniej.
<laughs> Po całym dniu? Nie chciałbyś tego. <laughs>
Przestań. Po dniu takim jak ten zasłużyłaś na trochę relaksu.
Co masz na myśli?
Mam parę pomysłów. Chyba wiesz jakich.
<clears throat> Vi. Nie. Tak jest całkiem miło, nie psujmy tego, okej?
Przepraszam, ja nie wiem, co sobie myślałem.
W porządku. Nie przejmuj się tym.
Jasne. Czyli przyjaciele?
Vi. Dziękuję, że przyjechałeś. To dla mnie dużo znaczy. Słyszysz?
Nie.
Właśnie. Przestało wiać. Nie wiem, jak ten cały habub, ale jak na wielkich równinach wieje Chinook, to w ogóle nie można spać. Nic a nic.
W imieniu całej obsługi motelu Wolna Kalifornia życzę Państwu przyjemnych snów.
260 osób odniosło obrażenia, 70 uznaje się za zaginione. Jeśli tego słuchasz, możesz uważać się za szczęściarza.
Hej, jak się spało?
Dobra robota, Vi. W starym stylu.
Jak się ma Sol?
Pęknięta czaszka, 6 złamanych żeber i obite nery, ale już rozstawia ludzi po kątach. A ty?
Powiedzmy, że następnym razem ja wybieram motel.
Może będzie taka okazja. Za to ja spałam jak dziecko. Masz bardzo wygodne ramię. Aż żałuję, że zaraz będę musiała się zbierać.
Jak to? Myślałem, że wracasz do Aldecaldos. Że zostajesz z rodziną.
I właśnie tak jest. Chodź. To, o czym wczoraj gadaliśmy z Solem. Oboje pieprzyliście bzdury, ale w jednym muszę mu przyznać rację. Ta akcja z Ravesami to dopiero początek. Musimy się przygotować. Sol zajmie się sprawami na miejscu, a ja...
A ty?
Rafeni chcieli znać nasze trasy, tak? Kolejna Aldecaldos. Zacznę od rozpoznania. Jeszcze jedno. Twoje wynagrodzenie. Opiekuj się tą snajperką. Dobrze mi służyła.
Będzie w dobrych rękach.
Wiem. No to... Jeszcze raz dzięki.
A poczekaj. Odnośnie wczorajszego wieczoru.
<laughs> Nie musimy o tym gadać. Po prostu... Nie jestem taka, wiesz?
A jaka jesteś?
Bardziej... taka. Uważaj na siebie.
Ty na siebie też.
I pamiętaj, mam u ciebie dług.
W innych okolicznościach powiedziałbym jedź za nią. Ale teraz spójrz tylko. Takie dziewczyny bardzo trudno dogonić. Można mieć tylko nadzieję, że same na ciebie poczekają.
A tobie co?
Nie wiem, może jakieś wspomnienia, nieważne. Dobra, wracajmy do miasta. Mam dość tego wypizdowa.
Jak się czujesz, Sol?
Wolny. Nie znam lepszego uczucia.
Muszę się zbierać.
My też wkrótce ruszamy.
Jak tylko chłodnica trochę ostygnie.
Trzymaj się, Vi. Nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś.